Cześć widzowie, dzisiaj przetestujemy wyrzutnię DREAM LIGHT od Hestii, 16 strzałów, kaliber 26 mm, czyli jak dotąd na naszym kanale największy kaliber. Czas palenia 22 sekundy, a wysokość strzałów to 40 metrów. Owa wyrzutenka prezentuje się w taki oto sposób. Widać, że z Hestii, klasa F2, gramatura to jest 193,6 grama neku. No i tego to ona wygląda. Więc sprawdzimy, jak strzela. Dobra, więc lecimy z tą wyrzutenką. No więc owa wyrzutenka, jak za cenę 50 zł, dała naprawdę radę. Ładne efekty miała i ładny finał, tak?
Ładne migotanie.
Chyba polecamy tą wyrzutnię, tak? Jak najbardziej. Opłaca się kupić w Biedronce i trzymajcie się. Cześć.